Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Okiem Szamana. Ja nazywam się Bartosz Socha i mam dla Was komunikat specjalny. Otóż 21 maja o godzinie 19:30 w niedzielę odbędzie się seminarium lub wykład, kto jak woli to nazwać, na temat świadomości, samorozwoju, ich ciemnych stron oraz jak sobie z nimi radzić. Nie będzie to takie o sobie po prostu zwykłe webinarium, tylko będzie to pełny wykład, będzie to pełne seminarium, gdzie w pełni podzielę się z Wami swoją wiedzą i bardzo chętnie odpowiem na wszelkiego rodzaju Wasze pytania. Ponieważ ja nie sprzedaję żadnego rodzaju ostatnio modnych kursów ani tym podobnych rzeczy, postanowiłem, że przeprowadzę taki eksperyment społeczny, który nazwałem sobie Wiedza dla wszystkich. Aby wziąć udział w takim seminarium, każdy z Was będzie musiał opłacić bilet lub tak zwaną wejściówkę. No i teraz pytanie za 100 punktów. Jaka jest cena? Otóż, moi kochani, ponieważ jest to eksperyment społeczny, cenę biletu, cenę wejściówki określacie Wy sami. Nie ma żadnej kwoty, która jest za mała lub za duża. Każda kwota jest odpowiednia. Wiedza dla wszystkich to wiedza dla wszystkich. Sami zdecydujcie, ile dla Was takie seminarium, taki wykład jest wart i bez problemu możecie dołączyć do spotkania Zoom, które będzie nagrywane i wszyscy partycypanci otrzymają kopię nagrania tuż po jego ukończeniu. I teraz tak, zakup wejściówek dostępny jest niestety wyłącznie na komputerze lub laptopie stacjonarnym. Nie jest to możliwe przez aplikację mobilną z przyczyn czysto technicznych. No nie wiem czemu, ale po prostu tak już jest. W każdym razie na stronie okiemszamana.com/seminarium znajdziecie formularz, gdzie każdy z Was wpisze swoje imię, nazwisko, maila oraz kwotę, którą chce zapłacić za to wydarzenie. Mam nadzieję, że będzie Was sporo i że sporo wyciągniecie z tego spotkania. I ja nie ukrywam też, nie mogę się doczekać Waszych pytań oraz feedbacku od Was na to całe wydarzenie. Także moi kochani, widzimy się 21 maja o 19:30 na Zoomie i do zobaczenia.